Bo ja nie wiem, które ja mam nawijać, a które nie.
No specjalnie mam entery.
Gdzie?
No jest jakby linijka przerwy między każdą kwestią.
Aha. Aha, i na zmianę po prostu.
Tak.
Dobra. Na świecie są samarki, bandyci, kominiarki. Kupuję lot do Anglii, kolega je talarki.
Podjeżdża tutaj auto
dobrze znanej marki. Przychodząc z nim płoty, to biorę je na barki.
Piksy, piksy, piksy.
Kasa, kasa, kasa.
Zioło, zioło, zioło.
Suka na to łasa.
Piksy, piksy, piksy.
Kasa, kasa, kasa.
Zioło, zioło, zioło.
Suka na to łasa. Suka na to łasa, gdy widać mi kutasa. Ja ściągam tobie spodnie, ty mi rozpinasz pasa.
Kolejna taka akcja, kolejna pana klasa. Kolejna taka akcja, kolejna chce bobasa.
Kolejna taka akcja ponownie się wydarza i wie, że ze mną skończy, gdy ją widzę z korytarza.
Daj mi whisky ananasa, Po nim muszę trinkę wasa,
Tony weedu tylko asa. złapać notes, włączyć basa. Piksy, piksy, piksy.
Kasa, kasa, kasa.
Zioło, zioło, zioło.
Suka na to łasa.
Piksy, piksy, piksy.
Kasa, kasa, kasa.
Zioło, zioło, zioło.
Suka na to łasa.
Krak wchodzi na wspak, nie tak, zioło weed. Na mnie obce foczki na to lecą, patrzą i są mokre, a ja moknę, bo mam łańcuch za 40 bań i moje autko, które też jest super. Dzwonię po Uber,
bo mam hubę bubę, no to idę z klubem. Przepraszam panie, nie szukam tu lubej, ja ich nie lubię, bo tylko myślą, co im kupię. Jedyne co bym mógł, to klepać je po dupie. O Boże, jakie głupie, bo liczą, że je puknę. A może zacznę kłótnię, bo po czymś ściągnę suknię. Dobrze znasz się na guście, lepiej jak ostrzej pójdzie. Nawet pod toną tępych suk, nigdy się nie ugnę.
Aha.
Piksy, piksy, piksy.
Kasa, kasa, kasa. Zioło, zioło, zioło. Suka na to łasa.
Z tego co się zobaczyło się nie odzobaczy.
Się nie odzobaczę, się nie odzobaczę. Na świecie są samarki, kominiarki.
bandyci, Kupuję lot do Anglii, Podjeżdża tutaj auto
kolega je talarki. dobrze znanej marki. Przychodzą z nim kłopoty, to biorę je na barki.
Piksy, piksy, piksy.
Kasa, kasa, kasa. Zioło, zioło, zioło. Suka na to łasa. Piksy, piksy, piksy. Kasa, kasa, kasa. Zioło, zioło, zioło. Suka na to łasa.
Piksy, piksy, piksy.
Kasa, kasa, kasa. Zioło, zioło, zioło. Suka na to łasa. Piksy, piksy, piksy. Kasa, kasa, kasa. Zioło, zioło, zioło. Suka na to łasa.
<laughs>
Taki wiesz.
Jakiś kurwa człowiek, kurwa.
BeneFeat Aha.
and Jamal.